Big Ben, symbol Londynu i jeden z najbardziej rozpoznawalnych zegarów świata. Choć większość ludzi mówi Big Ben o całej wieży, tak naprawdę ta nazwa odnosi się tylko do wielkiego dzwonu, ważącego ponad trzynaście ton. Wieża, wzniesiona w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku, nosi dziś imię Elżbiety drugiej, Elizabeth Tower. Legenda głosi, że dzwon nazwano na cześć sir Benjamina Halla, ogromnego ministra robót publicznych, który nadzorował jego montaż. Ciekawostką jest, że dzwon pękł już kilka tygodni po pierwszym uderzeniu, dlatego do dziś bije lekko fałszywym tonem. Mechanizm zegara jest tak precyzyjny, że przez ponad sto pięćdziesiąt lat spóźniał się średnio o mniej niż sekundę dziennie. W czasie drugiej wojny światowej zegar nadal działał, mimo że niemieckie bomby zniszczyły dach parlamentu. A co ciekawe, dźwięk Big Bena transmitowany jest codziennie przez B B C od ponad stu lat, stał się więc jednym z najbardziej rozpoznawalnych dźwięków na świecie.